Siemaneczko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dzisiaj zapraszam was na kolejny filmik. E, będzie to filmik z e, odbierania moich wyników maturalnych, z różyczkowania. E, opowiem wam wszystko, co i jak będziemy świętować. Później e, właśnie robimy takiego grilla, e, właśnie żeby sobie troszeczkę, wiecie, uczcić, e, że, że ja razem w zasadzie z moim kuzynem e, nam się zgrały maturki i, i w ogóle e, tak. A więc kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, teraz e, pierwszy klip jaki będzie z tego, to zobaczycie moje poranne e, odbieranie wyników, dlatego że e, o ósmej, ze, od ósmej do dziesiątej e, miały wpłynąć wyniki. Tak też się stało. Ja wstałam o ósmej chyba czterdzieści, żeby sprawdzić moje e, wyniki. O Boże. Wszystko jest na zielono. Nie pamiętam, kiedy się tak zestresowałam w tak krótkim okresie czasu. Ale zdałam. Cześć moi kochani, witam Was. Właśnie się umyłam. Wykąpałam się, włoski mam y, oczywiście jeszcze mokre, zrobiłam sobie śniadanie. I y, tak, plan później działania jest taki, że muszę posprzątać sobie w szafie i y, wybrać ciuchy, przymierzyć się, ewentualnie coś wyprasować. A później o czternastej zaczynamy się malować. A więc zjadam sobie to śniadanko, które sobie tutaj zrobiłam. I będę Was update'ować, co robimy dalej, jeżeli chodzi o moje różyczkowanie, dlatego że mamy być o szesnastej trzydzieści w sali, a później idziemy do większej, większej przestrzeni już na...
Tak, moi drodzy, a więc w tym momencie jestem już wykąpana, mam nałożoną totalną pielęgnację na twarz, serum i wszystko. Jeszcze tylko będę nakładać S P F z kropelkami brązującymi. Zrobiłam sobie kawkę. Tada, mam tutaj kaweczkę i mam tutaj wodę też obok. Pościeliłam sobie łóżko, wybrałam sobie ciuchy, ogoliłam je, wyczyściłam. Jeszcze moja mama powiedziała, że wyprasuje mi koszulę, chociaż moim zdaniem ona jest wyprasowana. I, i co? I wszystko zrobiłam. A teraz przyniosłam sobie lustereczko. Mam kosmetyki. Uwaga, uwaga, uwaga. Tutaj są kosmetyki.
E, I będę się malować. Ostatnio polubiłam robić live'y na TikToku, e, jak się maluję, dlatego że to jest zawsze jakaś fajna e, odmiana. I e, też to było jakieś tam wyjście poza moją strefę komfortu, a więc jeżeli ktoś chce e, oglądać mnie na TikToku, jak się maluję, odpowiadam na pytania mm, i rozmawiam z Wami, no to e, TikTok. I TikTok macie w opisie, e, Instagram też, mail też, wszystko jest w opisie, a ja już sobie tutaj ogarniam i będę się malować. Pokażę Wam, jak się pomalowałam ostatecznie. Ubierzemy się i pójdziemy na różyczkowanie. Natomiast jeszcze parę słów o różyczkowaniu, dlatego że ostatnio jak o nim wspomniałam, to dużo osób było takie, co to jest różyczkowanie? Nigdy nie słyszałam i w ogóle. A więc różyczkowanie u nas to jest taka tradycja. Odbieraliśmy świadectwo już z ukończenia klasy właśnie czwartej, a świadectwo takie maturalne z naszymi wynikami i w ogóle odbieramy teraz, czyli siódmego lipca. I było to, jest, jest to takie, mm, taka tradycja, idziemy do szkoły, na sali gimnastycznej gromadzą się nasi rodzice, nasi bliscy, cała, wiecie, rada pedagogiczna, jacyś z Rady Miasta ludzie i różni, różni ważni ludzie, którzy jakoś się tam przyczynili na przykład w działalności szkoły i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście my, klasami poukładani, pięknie, gotowi i czekamy z czekoladą, aż wywołają nas na scenę. Wtedy cała klasa wychodzi w rządku na scenę i w tym samym czasie z drugiej strony przychodzą do nas obecni trzecioklasiści, którzy mają przygotowane takie króciutkie różyczki, które będą przypinane nam tutaj. W momencie, kiedy już będziemy mieli przypiętą tą różyczkę, my dajemy im w zamian czekoladę i, yy, i jest tak, że my jesteśmy właśnie na naszym różyczkowaniu po maturze, zdaliśmy maturę, to też dostaliśmy różyczkę. E, a oni dostają czekoladę i jest taka, e, takie, taka opowiastka, że aby dobrze zdać maturę, trzeba w dzień, e, który dostanie się tą czekoladę, zjeść ją całą do północy. A więc e, ja nie wiem, ja nie zjadłam swojej. Na tym polega różyczkowanie. Moja mama będzie razem z moim tatą, mój tata wrócił, zdążył wrócić. E, I w związku z tym oni też będą coś tam dla Was nagrywać, może troszeczkę z innej perspektywy, jak wygląda to różyczkowanie.
Cześć moi drodzy, witam Was. Jestem już w samochodzie, mam taką koszulę, takie rzeczy.
Nie odzywaj się tam.
No i mam czekoladkę. A moja mama różyczki. Mama, pokaż różyczki. Tada, różyczki są. Nice. To dla nas są te różyczki, za to, że tak pięknie zdaliśmy maturę, Bartek. Wyobrażasz to sobie? Że już jesteśmy po?
Tam macie backstage tego, co się dzieje u Doni na kanale.
Wiesz co idzie? Nieprawda. To jest tylko część.
E, e, czy kamera jest przeczyszczona?
Ta, tam jest backstage.
Kamera jest przeczyszczona?
No chyba tak.
Bo ja fok- nie fokusuję tak bardzo.
To okulary załóż.
Nie? Nie założę, bo okulary noszą jacy?
Dzień dobry! A gdzie mają Państwo córkę?
Dzień dobry.
Tam macie backstage tego, co się dzieje u Doni na kanale.
Nieprawda. To jest tylko część.
Ta, tam jest backstage.
Kamera jest przeczyszczona.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me.
Dziękuję. Pomachaj. Trudna sytuacja. To jest vlog. Vlog. Kochani, kochani.
Gramy bingo, gramy bingo. Będzie sto pięćdziesięciolecie, obchody sto pięćdziesięciolecia. Absolwenci.
Ale nie będzie. A w tym roku nie ma, nie, nie, nie. I do, i do następnych.
Otrzymały Panie nauczania z matematyki, fizyki i informatyki lub w drugiej grupie.
Coś żartuję.
Ja ją odnajdę.
W klasie czwartej C egzamin maturalny zdany.
Jak będzie chciał ktoś to wody, to mówcie, sorry.
Dobrze. Nie, spoko.
I
Dobrze,
Ona ma
zapraszamy klasę
dziękujemy.
tam wódę w tym.
trzecią C do
Ona ma tam wódę w
No,
różyczkowania.
tym.
ona ma tam na odwagę.
Woda. czterdzieści procent? No. Ja też na trzeźwo tutaj nie jestem.
Tu chyba poszło najsprawniej, proszę Państwa. Dziękujemy trzecim klasom.
Brawo, brawo.
Mm.
Jak się, jak się też sobie przypomnę.
Daria Makowska.
Daria Makowska. Ona nas nie słyszy. Daria Mak. O! Siemano. Ptaki. Lubię Kraków. Opolskie. Opole. O!
Może jak się przybliżę, jest nie.
Rocznikiem, który przeszedł dosyć trudną drogę, ale i też rocznikiem stupięćdziesięciolecia tego naszego liceum, naszej szkółki.
Scalmy się w jedność.
Przejdźcie pomyślności Wam wszystkim. Dziękuję.
Oj, a, ej. To dla nas.
Jeszcze raz dziękujemy serdecznie i gratulujemy wszystkim naszym uczniom. Dziękujemy za tak liczne przybycie Państwa, a więc wszystkich bliskich naszym absolwentom.
Nie ma problemu, na spokojnie.
Jesteście dumni z waszej córki? Nie ma za co.
Dupsko ma ubrudzone.
Tato, nie mam. I po różyczkowaniu.
I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is
Ojej.
Ja uciekałem od razu, jak pierwszy raz ją zobaczyłem.
full of dreams. Tears are a proof of failure.
Tak, tak.
You just gotta let them flow without judge.
Jestem
There's so many ways to be happy. You can do whatever you like, you don't have to be ready.
Ja to od urodzenia lubiłem plażę i góry. On to jest...
You just gotta trust, you just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light.